Dziś jesteśmy w pięknym Namysłowie. Rozmawiam z burmistrzem Bartłomiejem Stawiarskim, byłym posłem PiSu, który w sposób skuteczny zarządza bardzo ładnym miastem Namysłowem. I jest to ciekawa sytuacja, Bartku, ponieważ w przeciwieństwie do całego województwa, akurat w Namysłowie, w powiecie namysłowskim mamy pozytywny przyrost naturalny. Od trzech lat rodzi się tutaj w szpitalu ponad pięćset dzieci. Dlaczego tak się dzieje? Co, co jest jakby powodem tego sukcesu Namysłowa?
Tak, my zawsze mówimy nawet, że w naszym szpitalu mamy pięćset plus i pięćset plus, czyli ponad pięćset dzieci co roku się rodzi. Nie mamy problemu na przykład z budownictwem. Jakby się ktoś przejechał po Namysłowie, zobaczył, ile tu deweloperzy budują, to byłby w szoku, że jest zbyt na to. Zasysamy też dużo młodych ludzi z okolicznych miejscowości, z terenów wiejskich, a wiadomo, młodzi ludzie mają dzieci, ale to znaczy również, że są u nas dobre warunki do życia dla młodych ludzi. To też są oczywiście wyzwania dla samorządu, bo w tej chwili już w tym roku mieliśmy problem, brakowało nam sto miejsc w naszych przedszkolach gminnych, czego wcześniej u nas nie było. Podjęliśmy decyzję już o rozbudowie w przyszłym roku jednego z przedszkoli. Mieliśmy problemy ze żłobkami, w tej chwili się już dzięki współpracy z prywatną fundacją nam to rozwiązuje, bo piękny żłobek integracyjny na sto miejsc budujemy, ale cieszę się, jako burmistrz chciałbym mieć takie problemy i myślę, że w skali Opolszczyzny jesteśmy takim dobrym przykładem.
No to fantastyczna rzecz. Ja jestem w ogóle zwolennikiem tego, żeby korzystać z najlepszych rozwiązań i rzeczywiście ten przykład Namysłowa i, i całego tutaj powiatu jest przykładem, który może być, powinien być analizowany przez wielu samorządowców z całej Polski. Bardzo dziękuję Ci za rozmowę.
Dzięki.